Witam wszystkich bardzo serdecznie, oto Crusader Kings 3, ja jestem Kilowski, to jest Crusader Kings 3, a to kolejny odcinek naszej brachujowej przygody, w której po raz kolejny maszerujemy po zwycięstwo. Co stoi dziś przed nami? Co chcemy osiągnąć? Osiągnąć chcemy wiele i to z pewnością też spróbujemy właśnie osiągnąć. Ale żeby to zrobić i ruszyć po zwycięstwo, ruszyć po potęgę, musimy poprosić samego Allah po błogosławieństwo. Pamiętajcie, Allah, a nie Allaha, bo to jest zangielszczenie tego słowa. Więc lecimy do Mekki. Musi być wielka pompa, żeby każdy wiedział, że sułtanka frazycka idzie na wielką inbę. Wezmę sobie najemników, co będą mnie chronić, wezmę sobie pana do przechodzenia przez rzeczki, żeby mnie tutaj może była szansa na to, że mnie narąbią. I jedziemy na pielgrzymkę. A co się w jej trakcie stanie? Tego nie wiem. Wiem, że będziemy teraz nawracać ludzi po drodze. Powiemy wielu ludziom, jak wielką potęgą są Frazydowie. No, a teraz sobie idziemy tak przez kraj, no i próbujemy może nawracać ludzi i tak dalej. No i takie rzeczy się tu dzieją. Sobie idziemy i tyle. No i co, zbijamy punkciki, żeby dojść do Mekki. Przybyliśmy do Mekki, teraz możemy robić takie rzeczy jak dostawać dużo stresu. No jest to dosyć irytujące. Mogę się tu pomodlić o super rzeczy, albo mogę dostać po prostu kopa w dupę i nic nie dostać. Ja wolę sobie po prostu pokontemplować i dostać po prostu doświadczenie naszej pielgrzymeczki, żeby było super. Wbiliśmy już trzeci poziom różnymi eventami. Co tu jeszcze możemy zrobić? Możemy stracić pieniądze, możemy po prostu dać na jałmużnę i dostać dużo cholera, ale możemy dać jałmużnę dopierdzieloną. Będzie to wielka jałmużna, ale będzie ona wybitna. Znaczy tam kupiliśmy teoretycznie jakieś wielbłądy i je daliśmy w ofierze, no ale no cóż, możemy sobie chyba włosy uciąć. No cóż, dla proroka zrobię wszystko. Jesteśmy teraz łysą babą. No cóż, ale teraz, będąc tak bardzo łysą babą, możemy pójść na takie podboje, że łohoho. Tylko musimy teraz wrócić do siebie do domciu. Stolica mego wroga zaraz padnie i co się wtedy stanie? Prawdopodobnie niewiele, bo nikogo nie... O, dobra, ale prawie już wygraliśmy wojnę, czyli wystarczy złapać tylko jeszcze jedną prowincję. O, na przykład Safatę tutaj. Ale mądrzejsze będzie, jeśli ja pójdę na Iskaw, pójdę tu i potem dopiero pójdę tu. Żeby przypadkiem nie zdobyli żadnej prowincji, żeby nie robić chryi, więc pozbędziemy się najeźdźców z naszych terenów, a potem sobie będziemy żyć. Czemu wy tak bardzo chcecie ten kurde Koran? Naprawdę, to jest aż tak bardzo wam potrzebne do życia? No niepojęte to jest. Dlatego tyle pajti tracimy, nie wiadomo czemu. Jest to też smutne troszeczkę. Mamy za mało mężów, no to cóż, bywa i tak. No to mogę sobie wziąć więcej mężów, jakichś randomów kompletnych. To wezmę sobie tutaj jakichś dwóch mężów, co się połaszą na starą babę.
i jakichś zboczeńców. Niechże oni tu siedzą na moim dworze, żeby tylko pajti wbijać. Dobra, więc tutaj napierdzielamy moich wrogów. Wbrew pozorom dość jakaś kurde ciężkawa jest ta bitwa. O dobra, pokonaliśmy ich, nawet wzięliśmy kogoś w bitwie. Skoro wojna wygrana, to teraz myk. No i super, Porsukidzi teraz żyją sobie w Ubulli. Tutaj mamy Shagdoche Wijambę. Dobra, Shagdoch Wijamba. Ja bym najchętniej ci teraz wydziedziczył, ale ja mam teraz inne rzeczy do roboty. Proszę państwa, Perso-Beduinami mamy już 53 akceptacji. Musimy robić nową kulturkę. Proszę państwa, przed wami kultura perchujska. Komunalna, irańska, o języku irańskim, która tradycję bierze zarówno z tej kultury perso-beduińskiej, jak i brahujskiej. Tradycje, które bierzemy, to futwa, mubarizum, nasza tradycja dyplomacka, mieszanie się kultur, eksperci od irygacji oraz dżirga, ponieważ bycie sprawiedliwym daje bonusy, a to bardzo fajne i chętnie bym to zobaczył. Ekwipunek mamy irański, nazewnictwo i nasze imiona bierzemy teraz perskie, architekturę zostawiamy irańską, ubrania zostawiamy irańskie, a nasze herby bierzemy z obu kultur. Taki kolorek, no i to chyba wszystko. Nie wszyscy wasale ze mną pójdą, to jest o tyle smutne, ale mi zależy na tym, żeby poszli za mną wasale ci, którzy są właśnie na tych terenach perso-beduińskich oraz na terenach brahujskich. A tych to jakoś dużo tutaj nie ma. Jedyną kobietą, która mnie tu irytuje, że nie chce ze mną pójść, no to jest ta Amira z Jabalkufsu, bo ona rzeczywiście nie chce, no i trochę jest irytujące, ale reszta osób to są jakieś randomy po prostu z meczetów, więc na nich mam wyrąbane. Więc tworzymy nową kulturę hybrydową, hybrydyzacja perchujska, no i teraz mamy nową kulturę, która jest całkiem silna i potężna. Teraz dzięki temu, że zrobiliśmy hybrydyzację, możemy pozbyć się tych footmenów i postawić sobie na przykład oddział teraz Ajarów lub Mubarizumów. Na początek wezmę sobie Mubarizumów, ale kolejną grupą będą Ajarzy, żeby tego balansu mieć troszeczkę więcej. Więc tak, na dobry początek zostało mi jednak trochę tego prestiżu, to mnie nawet cieszy. Więc teraz tak, na początek Disinherit, oczywiście ludzie mnie za to nie lubią. Ja ci znajdę teraz jakiegoś fajnego męża, który da może jakiś fajny sojuszyk. Niech to będzie na przykład ten pan. I jej damy tereny tutaj Safaty i Wakizy. I na pewno to będą dobre tereny, bo to jest pustynia, a ja tych terenów trzymać nie chcę. Dobra, więc już skoro jej tam dałem, już się dała, dobra. Więc jej damy tytuły tutaj. I mamy już dwa tytuły mniej. No i teraz musimy się pozbyć jakoś tych czterech tytułów tutaj. Znaczy pozbyć albo je podmienić. Więc tak, to jest Kaszan Kumisza. To nie są tereny wybitne, mógłbym się ich pozbyć. Tak samo jak mam tutaj przecież ten Jarum, który też nie jest terenem w żadnym razie wybitnym. Jeszcze zostało się pozbyć dwóch terenów, więc jemu daję Ardestan. I jeszcze komuś mogę dać coś tutaj, jakąś dobrą prowincję, na przykład Al-Najaf. Bo tutaj w sumie, a nie, to kurde, co ja gadam, to jest akurat dla mnie. Al-Qadisiyah, No to to mogę na przykład, sobie tą Alkadizję również mogę dać mojej córce. No i już elegancko, pięknie pozbyłem się terenów i dalej mam 11 terenów, które mogę posiadać. Większość oczywiście z terenów obecnie posiadanych nie kontroluję, bo troszeczkę nie mam jak, no ale no cóż, takie te życie. Dobra, teraz nasza perchujska kultura. Co my możemy wybadać? Tutaj mamy już wszystko elegancko, więc teraz jedziemy w gwardię domową. Super. A co to jest? Mogę promować różne rzeczy perskie. No nie wiem, mogę promować coś za 500, nie wiem, mogę wziąć tą decyzję i będzie super. Czujemy dumę z bycia Persami, dlatego wszystkim o tym powiemy, więc mamy nadzieję, że się wszystko uda. Oczywiście dostaliśmy stresu jak cholera, ponieważ no, jesteśmy fundamentalistami, więc musimy się zamknąć i podjeść trochę ciastek ponownie, ponieważ to takie jest to życie, trzeba ciągle jeść, no i mamy wciąż za dużo stresu. Możemy stworzyć tytuł Królestwa Mezopotamii, no to w sumie czemu by nie, zawsze to jest warty tytuł, który można podjąć. Co to jeszcze możemy robić? Teoretycznie trwa teraz stabilizacja, czy teraz buduje się unrest? Za niedługo wywali unrest, rozumiem, rozumiem. Więc ja teraz sobie wchodzę w Sadżidów, oczywiście serce ich terenów, ponieważ mam nadzieję oczywiście to rozsadzić. Więc lecimy na wojnę dalej i podbite tereny dam oczywiście mojej najmłodszej córeczce, żeby sobie tym zarządzała. Po co ja to robię, że daję córce, a nie jakimś randomom po prostu? Powiem wam, że nie wiem, jakoś tak lubię dawać to członkom mojej dynastii. Znaczy oczywiście jak ją wydziedziczę, ponieważ jak będzie wydziedziczona, to wtedy mogę jej to dawać, bo jakbym miał jej normalnie dać, to w żadnym razie bym tego nie zrobił. Cholera, muszę go wyzywać, bo inaczej umrę na zawał. No to cóż, takie jest to życie. Dobra, wchodzimy teraz, a może tak, może wpierw tutaj, a nie, albo dobra, kij, po kolei. Wchodzimy sobie na Tib, potem na Ahwaz i potem na stolicę i będzie super. Sporo mają tutaj fortów na tych terenach, naprawdę widać, że jest tu najeżone fortami w tych wszystkich prowincjach. Dostaliśmy Sajmarę, nie wiem czemu i czyje były te tereny, bo teraz nie wiem, co ja mam z tym zrobić. Ło, w ogóle mogę już Abbasydów sobie wziąć i poniżyć. Jo, mogę skończyć intermezzo. Proszę państwa, jestem w stanie już to zrobić. Proszę państwa, los Abbasydów teraz leży w moich rękach, ja mogę poniżyć Abbasydów, ponieważ już Mezopotamia i Iran zostają częściowo zabezpieczone i ja mogę zrobić teraz to, co mi się podoba. Spełniłem wszystkie cechy, spełniłem wszystkie wymagania, które miałem, więc ja mogę intermezzo już zakończyć. Proszę państwa, wyniesienie Azarików. Sunniccy ignoranci zbyt długo myśleli, że ich skorumpowany kalifat jest najwyższym autorytetem tego świata, ale zapomnieli, że najwyższy sąd należy do samego Boga. Zrobiono to, co wielu Azarików oczekiwało ode mnie i przynieśliśmy upadek sunnickiego kalifatu. Jesteśmy jeszcze dalecy od odpowiedniej zemsty za bitwę pod Nahrawanem i setek lat prześladowania, ale to tylko początek. Jestem teraz kalifem Azarików i będę dalej przewodniczył szyitom. Jak to szyitom? Przecież my nie jesteśmy szyitami, gnoje. Skończyliśmy naszego strugla, jesteśmy teraz Ferazydami, ale w perskim imperium, bardziej infrazyckim imperium. Mogę naszą dynastię rozwinąć. No to klasycznie Ominous Reputation, Brilliance, ponieważ dostajemy dodatkową jurysdykcję, to jest nawet fajne. Ło cholera, co ja tu widzę? Czyżbym ja widział Asawira?
Cóż za potężna jednostka. Taką jednostkę to ja muszę mieć w swojej armii. No to dobra, no to jedziemy po Ancient Authority. I w ogóle z tego, co ja widzę, ten nowy custom jest bardzo fajny, dlatego ja w niego pójdę. Ale tak, wezmę sobie jeszcze House of Warriors, ponieważ chociaż nie, już renomy nie starczy. Ale dobra, trzeba tam powolutku iść, bo ja chciałbym rzeczywiście ten Splendor Reborn zyskać. Więc dobra, mamy już tutaj troszeczkę, poszliśmy sobie w ten Brilliance. Mamy dodatkową jurysdykcję podatkową, którą możemy wyznaczyć, ale to za jakiś czas dopiero. Więc dobra, my oblegamy tutaj Kuzestan, mamy Shia Reborn. Dlaczego to jest Shia Reborn? O, chłop się nawrócił. On myśli, że mu to pomoże. A w żadnym razie. I ile osób przyjęło teraz naszą nową religię? No całkiem, kurde, sporo osób przyjęło nową religię. A nie, oni nie przyjęli, oni po prostu tutaj byli. Po prostu szybko nawróciliśmy te tereny, które my mieliśmy. Cholera, ale jak to się rozlała ta nasza religijka. Ludzie bardzo szybko się ponawracali. Łocho, lipka, ten Turhan tylko nie chce. Dostałem osiągnięcie Shia Reborn i to mi się nie podoba. Ja nie jestem szyitą. Ja nie jestem szyitą. Dlaczego nie mówią, że Shia Reborn? No smutne to jest. Dobra, muszę sobie busnąć dalej twój dwór, bo jest bida jak cholera. Wprowadzę również nowy język na dwór, ponieważ mój północno-drawidyjski jest słaby, a arabski pewnie nam pomoże znacznie bardziej. Nasz dwór oczywiście jest administracyjny, tak jak być powinno. I teraz dostajemy w ogóle busiki już z tego naszego baneru, który daje nam on na przykład renomę i prestiż. Więc same świetne rzeczy się wydarzyły w dzisiejszym odcinku. Zmiana kultury, wyniesienie naszej religii oraz dostaliśmy taką fajną czapeczkę typową dla Persów. Wybitnie. I ona sama została już nie niegotowa, lecz prawowita. Jalila prawowita zmieniła świat i tak dalej. No i umarła mi córka i razem z nią chyba umrę ja. Jest to smutne, bo ja teraz dostanę stresu dużo jak cholera. Prawdopodobnie ten stres mnie przekręci, jeśli czy jakoś nie zareaguje. A prawdopodobnie nie będę jak zareagować. To bardzo smutne. Dobra, więc mamy teraz stresu na poziomie 3. Jest to bardzo problematyczne, bardzo problematyczne. Ale coś trzeba z tym zrobić. Najmądrzejsze to tak, ja już mówiłem o tym, ja ją muszę jeszcze wydziedziczyć, ale nie mam, o cholera, nie mam prestiżu. Ale ja prestiż może jeszcze zyskam, więc to jeszcze nie jest taki wielki problem. Mam nadzieję skończyć tą wojnę i się wziąć za jakieś, nie wiem, zarządzanie wewnętrzne, bo rzeczywiście problemików się tu robi naprawdę dużo. Ruca Fuchs, teraz mąż umarł. Ale na szczęście to był ten drugi mąż, więc jego jeszcze mogę mieć wyrąbane. Będę sobie jeszcze jakiegoś kolejnego randoma, który nie będzie mi przeszkadzać. Potrzebuję mieć mężów dla dużo Piety. Ale teraz Piety mam ładnie, ładnie dużo, tylko dużo z tą pobożnością nie zrobię, bo już niedługo się przekręcę, a to jest akurat trochę smutniejsze. Wojna z Saczitami w tym momencie prawdopodobnie będzie zakończona, oczywiście. Dlatego kończymy wojenkę, bierzemy nasze teren i prawdopodobnie... A nie, wszystko wzięliśmy, co mogliśmy, dobra, zajebiście. Teraz tylko poczekać, aż dostaniemy troszeczkę prestiżu. Czy tak łatwo można prestiż zdobyć? Oczywiście, że nie, więc poczekamy sobie z tymi terenami tutaj, w nadziei, że nic się złego może nie stanie. Zapomniałem o tym, że mogę robić po prostu tytuły książęce i je rozdawać.
Dobra, i teraz te tereny, które przed chwilą pozyskałem, daję oczywiście córeczce i mam nadzieję, że ona już umiejętnie tym zarządzi. To chyba tak wygląda cały ten Sajid, czy jeszcze ten... O, jeszcze te tereny tutaj, dobra. O, jeszcze Sardan, proszę bardzo. Czy w ogóle na tych terenach jest coś ciekawego, coś interesującego, co warto mieć dla siebie? Z tego co widzę, to nie. No to dobra, to niech ona sobie tym jakoś zarządzi. Mamy Men at Arms 5 na 6, więc skoro mieliśmy kupionych Mubarizmów, teraz sobie kupię Ayarów, którzy są wciąż lepsi od zwykłych zbrojnych, ale jeszcze potrafią trochę pogonić naszych wrogów. Czyli mamy Mubarizmów i Ayarów, będziemy korzystać z tych obu formacji. Jest to bardzo przyjemne i przydatne. Więc teraz mamy znacznie silniejszą armię. No i co tu jeszcze możemy zrobić? No możemy dalej bić wszystkie tereny naokoło. Co wy ode mnie oczekujecie w tym momencie, że tak powiem? Skończyłem intermezzo, pokazałem, że Azarikowie są potężni. To, co ja oczekuję od siebie, to prawdopodobnie podbicie jeszcze wszystkich świętych miejsc azarikizmu, ponieważ możemy to osiągnąć. Czyli musimy się po raz kolejny przekopać przez wszystkie tereny Arabii oraz Bliskiego Wschodu. Ale odcinek chyba jeszcze się nie kończy, bo mam dopiero 33 minuty, a pewnie obetnę z tego jeszcze połowę, czy jesteśmy prawdopodobnie na 20 minucie? Nie wiem, choć się domyślam. Ale radość, mogę tego pana sobie zwasalizować elegancko. Zapraszam Niszapur pod moją kontrolę i myk, cóż za piękne zjedzenie takich dużych terenów. Czy to jest jedno wielkie księstwo? Nie, to jest Niszapur i Kohestan połączony. Rozumiem, to się w przyszłości podzieli, chociaż ten Kohestan jest i tak rządzony przez tego pana, więc de facto jest to jakoś podzielone. Co dalej? Czy możemy jeszcze kogoś zwasalizować? No chyba już nie. Teraz możemy sobie polecieć na Hashimidów. Bardzo fajnie, mogę to zrobić. Mogę robić w ogóle święte wojny przeciwko królestwom, to jest jeszcze fajniejsze. To ja chyba się pokuszę o świętą wojnę przeciwko Bizancjum. Może być to interesująca wojna i z pewnością dużo mi ona przyniesie. Więc skoro jeszcze mogę to zrobić i mogę jakoś te moje punkty wykorzystać, więc na pewno to zrobię i na Jazirę pójdę. Dlatego wypowiadam tę wojnę, zbieram armię, no i wchodzę do nich. Oblężenie trwa, więc sobie powolutku maszerujemy na ich tereny. Ktoś zaczął oblężenie przeciwko nam. Kto i gdzie? Oto jest pytanie. Tutaj pojawili się Bizantyjczycy, no to idziemy na nich. A nawet nie tyle Bizantyjczycy, co po prostu Rzymianie. W ogóle mogę apostatów zniszczyć. W jaki sposób? Kompletnie Mesopotamię kontroluje, trzech Azarików i Sunni Kalifat zniszczony albo Wakat. No to jest to bardzo łatwe do zrobienia. No to dobra, mam taką szansę jeszcze to zrobić, czyli niszczenie apostatów. Kolejna decyzja, która przed nami stoi, to jest nasz kolejny cel naszej wyprawy brachujskiej w ten świat. Dobra, rozwalamy naszych wrogów w Bagdadzie. Rozwalamy, czy nam się udaje? W ogóle nam się to udaje. Z wielkim trudem, ale jednak widzę, że jednak zbrojni i cała masa katafraktów prawie dała nam radę.
Ale no cóż, my sobie poradziliśmy, no to wielkie zwycięstwo i teraz co? No i dalej maszerujemy. Teraz Irbil, Mosul, Niniwę i musimy odbić całą Jazirę, znaczy odbić, de facto to podbić, bo to są tereny, które kiedyś były przecież rzymiańskie, potem zostały chyba zagarnięte i tak to tak z rąk do rąk sobie skacze. Teraz musi po prostu wrócić tam, gdzie było. Śmierć nadeszła i nowa sułtanka teraz nami rządzi i w ogóle ma inną koronę, to akurat ciekawe. Jest inna korona, taka inna śmieszna. No to co? Ale ten dorąbany ten mąż teraz jest, jaką on ma koronę. My dostaliśmy tereny, które wcześniej ona kontrolowała. Trzeba je komuś oddać, a komuś, mam nadzieję, komukolwiek. Poza tym straciliśmy też mocno limit nasz, no to też jest smutne. Dobra, trzeba oddać te tereny komukolwiek. Możemy jakieś maszrekowi, bo ja w sumie z maszrekami też chciałbym nawet dobrą kulturkę tutaj budować. Więc ja zamierzam dobrze traktować maszreków w moim kraju. Czemu by nie? Maszrekowie wcale nie są tacy głupi i tacy źli. Oni też mają uczucia. No i mamy pierwszą córkę, ale nie jest geniuszem, więc ona będzie kolejną osobą, do która może tam trzymać jakiekolwiek tereny. Ale za to zarodzenie dzieci dostaje się prestiż, a to ciekawe akurat. No, tutaj już się rozstawiają Bizantyjczycy, są oni kurde całkiem silni, muszę przyznać to szczerze, bo jednak te ich oddziały, ci katafrakci, potrafią naprawdę dużo zdziałać, więc no cóż, czasami będzie z nimi problem. Ale mam nadzieję, że jak będę ich atakować i będę się tak jakby bronić de facto, to będę sobie jakoś radzić. Widzę, że nie mam zbyt dobrych dowódców do tych bitew i to jest akurat smutne, ale niestety muszę korzystać z najlepszych, jakich mam, a najlepszych w sumie nie mam, więc no muszę się napierdzielać w ten oto sposób. Czy my mamy jakąkolwiek w ogóle broń, którą możemy używać do walki? No nie, no nie mamy. No to cóż, jest to smutne, ale cóż, trzeba będzie sobie z tym jakoś radzić. Więc wchodzimy na pierwszą bitewkę, znaczy pierwszą, w sumie teraz drugą bitewkę, ale widzę, że cholera, no dobra, radzimy sobie jakoś, ale kurde, ile mamy minusów, chyba za te supplye aż tyle, no jest tragedia, ale my możemy sobie dokupić szybko najemników, tam jakieś 2000 i tutaj sobie rzucić. A, bo oni zajęli tę prowincję w zasadzie w dniu tam wejścia. No całkiem smutne, dobra. Szybko dokupuję sobie armię najemniczą, rzucę ją na bitwę, może coś ona jeszcze pomoże, a jak nie pomoże, to będzie to punkt zwrotny tej wojny i będzie bida. Nie, masakrują nas, naprawdę masakrują nas, ponieważ katafrakci nas tu prawdopodobnie niszczą. No to cóż, te minusy dużo robią, ale chociaż tak kurde, jakby chciała, nie mogło. Dobra, jednak przegrywamy. Ale walczymy praktycznie do ostatniego żołnierza. Jest to całkiem smutne, no ale cóż, trzeba się wycofać jednak. Trzeba się wycofać, ale jak będziemy atakować, kiedy oni będą oblegać, to raczej będziemy sobie radzić. Nareszcie się moi wasale ruszyli i zaczęli podbijać na własną rękę, ponieważ Niszapur tutaj wszedł w Tahiridów i chapnął tutaj Merw. Również Niszapur chapnął tutaj Tabaristan, tutaj Haszymicki.
tutaj te tereny. Co tu jeszcze się stało? Tutaj był taki kłom, tutaj taka prowincja, o ten kłom i to on sobie zjadł tutaj ten pan. No zaczęli podbijać cokolwiek w końcu. Coś się dzieje, moi wasale w końcu coś robią. No, wątpię, że oni zaczną podbijać jakieś tereny tutaj, przygraniczne, ale coś się w końcu dzieje. Turhan niedługo trzeba będzie ruszyć. Jeszcze muszę się pozbyć tego pana tutaj, bo on coś mu się uwaliło, że to jest świetny pomysł, by zaatakować wielkie imperium. Ja wiem, że walka dwóch imperiów, jak Bizancjum i moje, jest bardzo interesująca. Cholera, tracę pieniądze. Już nie mam takiego wielkiego dochodu jak wcześniej. Jest to bardzo smutne. I nic z tym prawdopodobnie nie zrobię. No ale cóż, trzeba będzie się przygotować na trudniejsze czasy. I ciebie, kurde, trzeba wysadzić, tylko teraz będzie mi uciekał pewnie w nieskończoność. 600 żołnierzy, a jak wkurza. I zdobywają, cholera, fort za fortem. Niedorzeczne to jest po prostu. Rozbijam armię tych, kurde, buntowników. Mogę ich chyba pisować? Mogę. To będę miał już spokój z nimi. Dobra, i teraz lecimy tutaj i będzie elegancko, na jakiś czas przynajmniej. No, udało się w końcu jakąś bitwę rozpocząć, bo cholera, ganianie się z nimi jest bardzo irytujące. No i co? I no i elegancko ich sobie tu rozbijamy, chyba wygrywamy już. Tak, oni teraz w nas wchodzą i my się bronimy. No i elegancko, teraz to dopiero będzie rozwałka po nich. Więc nasz najlepszy dowódca nas broni i teraz czas na wielką bitwę w tych górach, gdzie mamy plus 30, plus 40, plus 35. Mimo wszystko, że mamy takie plusy, to powolutku, powolutku jednak na ich stronę się przesuwa szala, co jest bardzo dla mnie wręcz niedorzeczne. No to cóż, musimy w takim razie wynająć jedną bandę najemniczą i chyba jeszcze ją rzucić tutaj do bitwy. I nie wiem jakim cudem rzekomo oni sobie jeszcze tutaj mogą jakkolwiek, nie wiem, radzić, no ale jest to niedopuszczalne według mnie, że mimo takich bonusów ledwo, bo ledwo w górach z takimi bonusami wygrywamy. Niedopuszczalne, ale dobra, znowu ich pokonujemy, mimo wielkich problemów, no bo jednak katafrakci robią robotę, no cóż, trzeba to przyznać. Katafrakci są potężni, a my nie mamy armii zbudowanej jakoś świetnie pod walkę z ciężką kawalerią. No ale cóż, takie są uroki Bizancjum. Jak są silni, to są silni, a jak nie są silni, to są słabi. No, znaczy jest to logiczne, no ale no cóż, trzeba to powiedzieć jasno i dobitnie. I teraz oczywiście bot zbudował wszędzie, gdzie się dało, potężne forty, bo oczywiście tak działa bot, że wszędzie forty buduje. No i się nie da niestety żyć, proszę państwa. Ja tu pięknie zbudowałem sobie gospodarkę i pięknie, rosną pieniążki, one rosną, my zarabiamy. Mimo tego, że wojna i debet, ale nam się debet spłaca i to jest jeszcze fajniejsze. Dwór też słabo sobie działa. O, ktoś nam pieniądze daje, dobra, zajebiście, wychodzimy z debetu, mamy silniejszą armię. Tak trzeba żyć. Mamy trzy nowe rzeczy na dworze, dwa nowe artefakty są rzekomo. Co to za artefakty rzekomo są? A, baner ateński to nic szczególnego. No i tyle, i więcej tu nie ma nic. To same, same biedne rzeczy. Te banery to można sobie do tyłka wsadzić, ale mogę je zniszczyć i mieć z nich pieniądze. O, proszę państwa, to jest ważne. Ja mogę przecież je niszczyć. A jak się je niszczy, to jest bardzo fajnie. I jakieś wydarzenie dworskie.
Ludzie mówią, śmierdzi, a ja mówię, no cóż, to niech śmierdzi. Mamy lepsze wydatki obecnie. Typ tej wojenki jest taki mocno zaczepny. Ciężko jest zdobyć jakąkolwiek prowincję, musimy ciągle polegać na kontratakach. Jak oni wchodzą, na przykład oni teraz latają na minusach, mają gigantyczne minusy i można w takich momentach polegać na ataku, ale wiadomo, jak widać, ciężko ich zaatakować, kiedy oni się teraz wycofują. No ciężko jest tu cokolwiek zorganizować, żeby to miało ręce i nogi. Ja mobarizmów nie mam w ogóle postawionych, co jest? Niedorzeczne zwyczajnie. No to ja stawiam moich mobarizmów, niech sobie oni tu walczą. 24 dni, no to niech oni kurde mi pomogą. Może w jakichś walkach czy coś. No widać, że potęgę mają sporą, jak ja nie mogę wejść niby w ich 5000 żołnierzy. O, 2000 żołnierzy nagle mi tutaj doszło ludzi. Kurde, to ja tu bez ajarów, bez... Kurde, to ja w ogóle jakąś dziwną, wybrakowaną armią latałem. To ja tu nie rzekomo walczyłem. Dziwne rzeczy. O, pierwszy syn się urodził, dobra. Jakie cechy ma syn? Zajebiste, dobra, w końcu będzie syn, który będzie dziedziczyć. Drogi synku, ty już od teraz będziesz wychowywany. Ty będziesz wielkim człowiekiem. Czas na kolejną bitwę, oni oblegają mi Bagdad. Szansa jest bardziej po naszej stronie, pomimo cały czas wielkich strat po obu stronach. Bardzo wyrównana wojna, trzeba to przyznać. Bardzo wyrównana, ale jest zwycięstwo i teraz możemy pójść za ciosem i odbić z powrotem Takrit. No cóż, to jest taka właśnie, jak mówiłem, walka silnie zaczepna. O, ktoś chce kupić od nas miasto. Ladir, gdzie jest Ladir? Tutaj gdzieś na wypizdowie w Sandżu. No to dobra, proszę bardzo, 600 golda dla nas. Czy to jest dobre? Znaczy my rzekomo tracimy tam chyba 0,1 za takie każde miasteczko sprzedane, ale jednak się opłaca. Ja teraz mam tyle pieniędzy, że mogę sobie na przykład wykupić za to jedną bandę najemniczą, kiedy będę ją potrzebować. Zawsze jakieś plusy w życiu trzeba sobie szukać. Jest to bardzo ważne. O, teraz mamy oczywiście synka pod wychowaniem. Mamy teraz oczywiście tą cechę, że możemy go lepiej wychować. Idziemy teraz na Mosul, ponieważ trzeba wejść teraz odważnie. W ogóle sporo nawrócili już tych terenów. Mocno w tej Jazirze są ortodoksi, chociaż są kurdomaszrecy, to jest trochę ciekawsze. O, tutaj ja już jestem na minusach, bo znowu się cholera nie najedliśmy, a tamci już mają plusy, więc muszę się wycofać. Prawdopodobnie znowu. I kurde, taka ta wojna tak w cały świat. Teraz ja nie mam zasobów, teraz ja muszę poczekać. No i tak będzie ta trwała, trwała i trwała w nieskończoność. Ale jest warto, bo o całą Jazirę przecież jest ta wojna. Nareszcie mi się uda przechwycić ich armię w tej prowincji. Nareszcie jakieś zwycięstwo, bo malutkie, ale malutkie, ale jakieś zwycięstwo. I mam nadzieję na stack wipe'a, ponieważ w ten sposób wyrwnę im tych katafraktów, ale chyba stack wipe z tego co widzę się nie udał, ponieważ trwała ta bitwa zbyt długo. Przynajmniej wbije się we mnie teraz troszeczkę oddziałów, więc trochę ich dalej przetrzepię, co jest zawsze wartościowe, no mimo wszystko. Dobra, więc teraz skoro ich znowu przetrzepałem, to teraz gdzie? No na Mosul prawdopodobnie, albo nie na Mosul, tylko na Irbil. Bida jest o tyle, że ja nie mam tutaj tych graniczących prowincji, ten cały Kirkuk, ta Samara. O, kalifat już jest jednoprowincjonalny, a to ci ciekawostka. O, za niedługo kalifatu nie będzie, jeszcze lepiej. Armia oblężnicza niech się może zajmie obleganiem, a ja spróbuję tutaj pogonić tych żołnierzy tutaj. Może coś mi się uda z tego zrobić. O, czyżby się stało to co zawsze, czyli mi przejmą armię oblężniczą? Mam nadzieję, że nie. Bo tak to chyba wygląda, że tak to się rozwinie. A chociaż oni chyba się cofną. W ogóle to się ciągle napierdzielam z tych ich dowódcą, z ich cesarzem. To jest o tyle śmieszne, że ja regularnie przecież ja z nim tu wojuję. Następnie przejmuję chyba tutaj im armijkę, ale tylko kawaluntek. I następnie wchodzę w tych tutaj i chcę cofnąć do tej armii tu, żeby ją zabezpieczyć. Więc ładnie przetrzebiłem im tą armijkę elegancko. O, kolejny punkcik nawet dostałem, zajebiście. Teraz będę mógł wejść tutaj. Dobra, nawet się sporo udało tutaj osiągnąć. Sporo się udało osiągnąć. Ile mam już warscora za bitwy? 41. No sporo tych bitew, jak tutaj widzimy, stoczyliśmy. Szczególnie sporo warscora straciliśmy za bitwę pod Anbarem. No która rzeczywiście no, była całkiem ciężką bitwą. No ale no czego oni ode mnie oczekują? Przecież ją wygrałem. To nie wiem, w czym problem. Ale te bitwy, z tego co wiem, naprawdę są czasami problematyczne. Są naprawdę często problematyczne. W ogóle my też mamy katafraktów, ale pewnie oni mają, nie wiem, ile oni mają tych katafraktów, na przykład z 250, a mamy tak z 30. No to dobra, widać różnicę. Kruca Fuchs przejęli mi jedną armię, w której naprawdę było 0 żołnierzy i mi ją kurde to jest tak wipowali, niedorzeczne. A wszystko przez to, że tu szedł jeden gnój, co miał 800 żołnierzy i nas zaatakował. AI dosłownie jest zawsze przeciwko nam, zawsze. Nieważne co by się działo, ale dobra, przynajmniej tutaj wygramy i może już puszniemy na ten Mosul. Naprawdę tutaj tyle lata przeróżnych żołnierzy, napierdzielają się wszyscy ze wszystkimi i akurat jeszcze przy okazji muszą nam poprzeszkadzać. Po prostu wybitne to jest, wybitne. Dobra, chodźmy na ten Mosul chędożony, zdobądźmy go i miejmy już cholera spokój, bo to jest niedorzeczne. Naprawdę, rozwalili nam tylko 2000 żołnierzy i straciłem przez to 12 warscora. Tylko za to, bo mi rozwalili tam 2000 żołnierzy. No to jest niedopuszczalne. Szybko ten Mosul zdobądźmy. Szybko spróbujemy powołać tych żołnierzy, co straciliśmy. Szturmujemy Mosul. I co teraz? No niewiele się stało, ale dobra, spróbuję się teraz połączyć z moją armijką. Tutaj. Chociaż w sumie spróbuję tutaj Wirbil w sumie wejść. I w ten sposób połączymy nasze oddziały. Tylko jak to będzie wyglądało? Nie, no chyba dobrze wszystko będzie git. Tak, wszystko będzie dobrze. Więc wchodzimy tutaj, łączymy nasze oddziały elegancko. Teraz cholera nasz wróg, który akurat walczy po innej stronie, chce nam odbić Takrit. No po prostu AI świetnie działa nawet przeciwko nam, kiedy nawet nie walczy przeciwko nam. No. Teraz pójdziemy sobie na Niniwę i to już powinno być ostatnie oblężenie tej wojny. Tak mi się wydaje przynajmniej. W międzyczasie jedna mała bitewka i teraz upada Niniwę i czy to już oznacza koniec wojny? Tak, oznacza to koniec wojny i w ten sposób zdobywamy całą Jazirę. Piękne, wielkie zwycięstwo i odbiliśmy całkiem elegancki kawałek terenu. Komu oddamy te tereny? No cholera nie wiem. Najchętniej maszrekom, tylko ich tu nie ma. Tu mamy tylko kurdo maszreków, a to mi się nie podoba. Nie lubię takiej kultury. No ale no cóż, skoro już taka jest, to może te tereny oddam zwyczajnie mojej pierwszej córce, która może jakimś cudem coś tutaj wymyśli. Pięknie tak to powinno wyglądać. Od razu stworzę tytuł królewski Jaziry, czemu by nie, prestiż się musi zgadzać i od razu nadam to córeczce. Więc teraz to jest moja stara taktyka chorwacka, jak ja to kiedyś nazywałem, że po prostu podbijam całe królestwo, daję jednej osobie i niech ona się już męczy.
Jazira dla ciebie i ty się tu już, koleżanko, męcz. Czemu akurat wzięłaś sobie ten teren dla siebie? To akurat dziwne. Masz tyle dobrych prowincji, które możesz sobie zostawić. No ale no cóż, skoro tak chcesz, to możesz tak mieć. Mosul przede wszystkim dla niej powinien być najważniejszy. Szybki rzut oka na mapę i muszę przyznać, że HRE wygląda naprawdę nieźle. Co ciekawe, Włochy są podzielone praktycznie wyłącznie pomiędzy papiestwo i Wenecję. Bardzo niespotykana sytuacja, naprawdę. W ogóle Wenecja ma jakieś klejmy i podbija. Jeszcze się tym nie spodziewałem. Dla mnie Wenecja zawsze była dwoma prowincjami gdzieś tutaj i ona nic nigdy nie robiła. Ale no cóż, jest tak jak jest i dla mnie wydaje mi się to jest bardzo interesujące, bo teoretycznie w systemie dziedziczenia wygląda to tak, doża Wenecji po prostu przekazuje te tereny dalej. I to nie ma tak, że tu jakieś wojny domowe, że się dzieli i tak dalej, nie. Tak samo w papiestwie. Tutaj dziedziczenie jest na pewno... Co? Hashimici upadli, a to oznacza, że my możemy tam zainterweniować, dlatego idziemy konkwestami Casus Belli, żeby pokazać im, kto tutaj rządzi. Oczywiście nie ma co skąpić na punkciki w podbojach, musimy wypowiedzieć tych wojen jak najwięcej, by za jednym zamachem wszystko podbić. Pierwsza wojenka za nami, wystarczyło oblężenie i jedna bitwa, w której wzięło udział 300 żołnierzy wroga i też czas na drugi podbój, w którym pewnie starczy tylko zdobyć te dwie prowincje. Nawet mógłbym zaatakować te mury, ale wolę na razie się wstrzymać, bo czekają na mnie frakcje, które chcą mnie obalić. Dlaczego? Nie wiem, ale są ludzie, którzy widzą, kurde mać, czemu oni dostają prawa do tronu? Przecież są wydziedziczeni. Czy to tak nie działa? Nie, z tego co ja widzę, to oni rzeczywiście mają prawa do tronu nawet pomimo bycia wydziedziczonymi. Dlaczego? Nie wiem. Wybucha wojna domowa, w której musimy pozbyć się tych wszystkich maszreków, kurdomaszreków, którzy wierzą w Jezusa Chrystusa, ale w sposób konstantynopolitański. No to cóż, takie jest to życie. My już praktycznie zdychamy z głodu, klasyka, czyli musimy się wstrzymać, no takie jest to życie. No dobra. Podbijamy tu, podbijamy tu, ale skontrolowanie tych terenów prawdopodobnie w kolejnym odcinku, bo ten chyba jest wystarczająco długi. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnych. Cześć!